No to zaczynamy. Muszę się do czegoś przyznać. Bawiłem się dzisiaj pindolem. No wiem, trochę nie wypada w tym wieku. Tym niemniej to zrobiłem. Ale to nie jest to, o czym wy myślicie. Otóż bawiłem się takim pindolem. Aha. Postanowiłem wypróbować do mojego zestawu R C Mo-, Mo-, Motion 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 trzy. Takie ustrojstwo zwane popularnie pindolem. Eee. Otóż a, pierwsze, pierwszy mój kontakt z tym był, szczerze powiedziawszy, przerażający. Udało mi się wznieść drona na jakieś tam dwa metry i tak dalej i kompletnie nie wiedziałem, o co chodzi. Kompletnie. Po prostu czarna magia. No, ja jestem przyzwyczajony do aparatów drążkowych. Swego czasu byłem modelarzem, no, wiele lat temu, w związku z tym drążki dla mnie to normalność. Ale takie coś, takie ustrojstwo. I muszę wam się przyznać, że <clears throat> po wylataniu kilku pakietów to była przepyszna zabawa. Naprawdę. Słuchajcie, od razu powiem. Nie nadaje się ten pindol e, zwany dildo, inaczej niektórzy złośliwcy tak to nazywają. No, może trochę przypomina. <laughs> Słuchajcie, mm, mianowicie nie nadaje się oczywiście do akrobacji, a zwykle jest dodawane do, do dronu, mm, który umożliwia wykonywanie akrobacji. Nie nadaje się do jakiegoś super precyzyjnego latania fotograficznego, ale doskonale, rewelacyjnie nadaje się do zabawy. Naprawdę. Takiej zabawy to ja dawno nie pamiętam. No, latałem jak szalony. Wylatałem pięć, pięć baterii.
I muszę przyznać, że wręcz odważniej latałem na pindolu niż na zwykłej aparaturze R C, którą posiadam. Po prostu daje to taki fun i po opanowaniu jest to tak proste, że ja nie dziwię się, że jest to polecane dla amatorów właśnie, dla osób, które nigdy w życiu nie, no nie bawiły się modelami, dronami i tak dalej, i tak dalej. Jest to tak intuicyjne i tak, tak fajne, umożliwiające właśnie, no, w ramach oczywiście tego mojego Miniaka cztery Pro, szalone loty. Oczywiście no, specjaliści od F P V się wyśmieją mnie, <clears throat> no ale jak na tego drona, jednak fotograficznego, no naprawdę latał jak szalony po prostu w ramach swoich możliwości. Jest to naprawdę proste. Nie przekonałem się w trakcie tych kilku pakietów do tego podłączenia głowy. Lewo, prawo, prawda, i tak dalej, bo to można, można obracać. No jakoś to nie bardzo mogłem się do tego przekonać, że po prostu lecę w inną stronę, patrzę w inną, ale być może jutro potrenuję to i może mi się to też spodoba jako jeszcze większa zabawa, jeszcze większy fun. No oczywiście trzeba na początku bindować, przebindować za każdym razem, bo normalnie mam R C dwa podłączone, więc żeby to działało w pełni, to trzeba to zbindować. Później jak wracam na R C, to trzeba odbindować i tak dalej. No to upierdliwe, nie wiem po co to D J I tak zrobiło. Natomiast, więc jak już powiedziałem, loty nie są tak precyzyjne jak na drążkach, no i o akrobacji mowy być nie może, to znaczy no, nawet nie mówię o tym dronie, ale w ogóle po prostu. Natomiast jakie mam, że tak powiem, zastrzeżenia? A, i gogle de facto lepiej współpracują tak naprawdę z tym, z tym, z tym, z tym drążkiem, z tym pindolem, w sumie niż z R C dwa. To znaczy jest to jakby bardziej kompatybilne, większa ilość menu, nie, nie są opcje wyszarzone, to działa i tak dalej. Po prostu.
Więc jest fajnie. Rzeczywiście, tak jak producent założył, można ustawić nagrywanie na dronie, można nagrywanie na goglach i można obydwa jednocześnie, można to włączyć, wyłączyć po prostu i nie ma najmniejszego z tym problemu. Przypominam, że tam właśnie z R C to był problem i jest wyszarzone menu. I co prawda można to sposobem obejść i zrobić tak, jak się chce, natomiast no, jednak trzeba sztuczki stosować. Tutaj, tutaj nie ma takiej potrzeby. Nie działa niestety zoom. I to jest spora wada. No, ja wiem, że do fotografii jako takiej czy filmowania zoom cyfrowy jest niewiele wart, ale jednak do podglądactwa czy po prostu oglądania tego czy owego z daleka zoom by się przydał. No nie ma możliwości w żaden sposób tego uruchomić. To jest, to jest taka pierwsza wada. Druga wada jest taka, że jednak pojawiają się błędy. Mianowicie pierwszy raz zdarzyło mi się, że właśnie z tym pindolem zawiesiły mi się gogle. W momencie, kiedy ja przerzuciłem na realny widok dookoła mnie i później chciałem wrócić z powrotem na widok z drona, a on po prostu w tym pipie takim swoim utknął na amen, zablokował się i ani w te, ani we w te, i to jest no, bardzo niedobra w sumie sytuacja, gdyby dron był daleko. Na szczęście był blisko i po prostu zdejmując gogle i patrząc realnie na drona, no po prostu sobie wylądowałem, musiałem zresetować gogle i, no i wszystko wróciło do normy. To na tych pięć pakietów raz taka sytuacja się zdarzyła. Druga, druga rzecz to dwukrotnie pojawił się błąd powrotu do domu. Ja mam taką zasadę, że wylatuję pakiety do końca i pod koniec pakietu, czyli realnie dwadzieścia procent zostaje baterii, on mi po prostu robi R T H, wraca sam do domu i ląduje. I zawsze tą metodę stosuję. Po prostu. Natomiast dwukrotnie on się po prostu zgubił. Znaczy w tym sensie, że e, zaalarmował niski stan baterii, zaalarmował, że trzeba wracać do domu i nie zrobił tego. I po prostu gdzieś utknął. Eee, no był w odległości jakichś powiedzmy dwustu pięćdziesięciu do trzystu metrów, ale bez widoczności. Eee, wróciłem manualnie. Ale zanim się kapnąłem, że tak jest, to z dwudziestu procent zrobiło się piętnaście procent, plus te operacje jeszcze lądowania, bo w nerwach nie bardzo potrafiłem spojrzeć w dół tą kamerą. Po prostu, żeby dobre miejsce do lądowania znaleźć. No, summa summarum zrobiło się dziewięć procent baterii. No to już stan krytyczny praktycznie. I nie wiem do końca, czy to był błąd yy, no, całego układu, czy ja jednak w trakcie tego przechodzenia na R T H, czy też tuż przed, no, podotykałem tego pindola w jakieś miejsca wrażliwe, no, ewentualnie po prostu, i może ja jakoś niechcący wyłączyłem po prostu, skancelowałem R T H, do, do dzisiaj nie wiem. Znaczy do teraz właściwie nie wiem, bo to dzisiaj ja latałem. Kolejna sprawa to jest natury ogólnej, mianowicie cały ten mój zestaw Miniak cztery, R C dwa, gogle ma bardzo mały zasięg moim zdaniem. To znaczy ja nie wiem, te zapewnienia producenta o jakichś kilometrach i zapewnienia też niektórych użytkowników też o jakichś tam kilometrach, to w ogóle w, w przypadku mojego zestawu można między bajki włożyć. Ja mam poważne zakłócenia sygnału przy około trzystu metrach ode mnie, a przy sześćset dwadzieścia dwa metry dokładnie jest całkowite zerwanie łączności sygnału. Przy czym jest to przestrzeń otwarta, pole, jest widoczność z drona mojego samochodu. No mnie nie widać z tej odległości, ale ja siedzę na krześle obok samochodu i samochód widać w momencie, kiedy obróci się ten dron, widać ewidentnie, bez żadnych zbliżeń.
Mm, po prostu i, i, i zrywa. To, przy czym najgorzej jest na goglach i R C dwa. Z pindolem i goglami jest ciut lepiej, a najlepiej jest bez gogli na samym R C dwa. Ewidentnie pierwsze tracą sygnał gogla, mimo że są najwyżej, no bo siłą rzeczy, jak większość ludzi, trzymam gogle na głowie. Mam przeszło metr osiemdziesiąt wzrostu. Czasami siedzę, czasami stoję, no w każdym razie a aparatura czy pindol no jest na wysokości pasa, powiedzmy. W związku z tym hmm, nie wiem, czy to jest prawidłowe. Myślę, że będę musiał chyba z jakimś serwisem porozmawiać, czy to jest normalne. Kolejna kwestia to jest taka, że ja tam starałem się ten, ten dodatek F C C zorganizować. Teoretycznie, według napis-, według podpowiedzi kolegów, to powinno działać, ponieważ się pojawia rzeczywiście menu z wyborem kanałów i tak dalej, i tak dalej. Natomiast realnie to w żaden sposób nie poprawia zasięgu, ani nie pogarsza, ani nie poprawia. W związku z tym myślę, że działa to tylko połowicznie, to znaczy rzeczywiście może zwiększa ilość kanałów, można je sobie ustawić ręcznie i tak dalej, ale jednak mocy nadajnika, yy, mocy nadajnika nie, nie zwiększa. No i to tyle chyba na razie. Dziękuję za uwagę.